Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, jedno z najstarszych i najpiękniejszych świąt Matki Bożej. Nic więc dziwnego, że ludzie ten właśnie dzień i tę uroczystość swojej pobożności uczynili symbolem wielkiej nadziei. Bo oto, wpatrując się dzisiaj w jej postać, oglądamy spełnienie naszego ludzkiego marzenia. Marzenia, którym jest niebo. I nie ta iluzoryczna rzeczywistość, nie to, co jakiś dewocyjny obraz ukazuje nam jako konieczność dogmatu wiary, ale rzeczywistość, która jest na wyciągnięcie ręki. Kiedy człowiek staje w domu Matki Bożej w Efezie, jest przerażony. I to uczucie również mnie osobiście towarzyszyło. A wydawałoby się, że powinna być modlitwa, skupienie i radość. A jednak jest przerażenie. Przerażenie czym? Zwyczajnością. Te same kamienie sprzed 2000 lat, po których ona stąpała, te same okna, te same sprzęty, ten teren, po którym tak jak każdy z nas dzisiaj chodziła. Potem, kiedy człowiek idzie na pobliski cmentarz i pochyla się nad tablicą i epitafium świętego Jana Ewangelisty, znów jest przerażony. To wszystko takie zwyczajne, normalne, by nie powiedzieć pretensjonalne. Człowiek, który miał wizję, który był najbliżej Chrystusa, który umarł naturalną śmiercią jako jedyny z uczniów i jednocześnie on tutaj dzisiaj leży.
Ta codzienność, zwyczajność, to, co my na co dzień przeżywamy, stała się tworzywem świętości. I wtedy człowiek zaczyna myśleć, co jest najważniejsze w życiu. Czy władza, zaszczyty, pieniądze, czy też te wartości, dzięki którym na co dzień budujemy naszą rzeczywistość. Miłość okazywana drugiemu człowiekowi, zakrzątanie wobec codziennych spraw, spojrzenie okiem przebaczenia i dobroci na drugiego człowieka. Wtedy widzimy, że te niby wielkie rzeczy świata stają się tak bardzo małe, a wielkości nabiera ta niby szara codzienność. I doceniamy, co znaczy określenie sakrament codzienności i doczesnej chwili. Ona była tak blisko nas i jednocześnie wzbudza w nas to uczucie wdzięczności i miłości, jakie każdy nosi do swojej matki. Zrozumieć z tego, co jest szare i codzienne, uczynić piękno ogniska domowego, tam, gdzie jest nieprzyjazny świat, w jej pobliżu poczuć się bezpiecznie i zawsze być przy niej. Fenomen Maryi. I tutaj przypominają się słowa mistrza Konstantego Gałczyńskiego, który miał wiele wad, między innymi nie stronił od alkoholu, ale kiedy był trzeźwy i pięknie pisał, potrafił się właśnie do niej zwrócić takimi zwykłymi, wydawałoby się niepasującymi do jej majestatu i wielkości słowami. Niechaj tam inni księgi piszą, nawet niechaj im sława dźwięczy jak wieża stuconna. Ja ksiąg pisać nie umiem, a nie dbam o sławę. Serwus, Madonna. Przecież nie dla mnie spokój ksiąg lśniących wysoko i wiosna też nie dla mnie, słońce i ruń wonna, tylko noc, noc deszczowa i wiatr i alkohol, serwus Madonna.
Ty jesteś przybrana w złociste kaczeńce, kwiaty mego dzieciństwa. Ty brama obronna, że rosa brud obmyje z rąk, splatam ci wieńce, serwus Madonna. Nie gardź wiankiem poety, łotra i łobuza, znają mnie redaktorzy, zna policja konna, a tyś jest arka moja, Wiktoria i muza, serwus Madonna. To jest fenomen Maryi. Tak bliska, tak bardzo ludzka i człowiecza, że stajemy się zawsze wobec niej dzieckiem, że nie dobieramy słów, bo mówimy sercem i miłością. I oto nadchodzi dzień 1 listopada 1950 roku, kiedy papież Pius XII ogłasza dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny. Dogmat w Kościele jest to prawda od wieków powszechnie uznawana przez wiernych, a przez Kościół potem podana jako objawiona. On brzmiał: Niepokalana Matka Boga, Maryja, zawsze dziewica, po zakończeniu ziemskiego życia z duszą i ciałem została wzięta do chwały niebieskiej. A więc triumf Maryi i spełnienie naszych ludzkich marzeń. To dzisiaj każdy z nas, ów przysłowiowy Kowalski, może poczuć się wielki. Może powiedzieć: noszę w sobie dzięki niej wewnętrzne szlachectwo, bo jestem kimś wyjątkowym, bo jestem przeznaczony dla nieba. I nie jest istotne, że dzielą nas tytuły naukowe, pochodzenie, ilość zer na koncie. To wszystko jest niczym. Dzisiaj jest święto wielkości każdego człowieka, który wierzy Maryi. Nasze codzienne życie staje się drogą. Uwierzmy, że nie ma nic przypadkowego i że nie ma nic mało wartościowego w tym, co robimy, jeżeli czynimy to z miłością i wiarą, myśląc o drugim człowieku. Ona przecież nie uczyniła nic, co byłoby wielkie w sensie zbawiania świata, bo czymś wielkim jest to, iż matka boleje pod krzyżem i widzi umierającego syna. Ileż matek dzisiaj opłakuje odejście i śmierć swoich dzieci.
Czyż czymś wielkim jest to, że codziennie musiała krzątać się i zatroskana być o swoje dziecko? Czyż nie jest to los i scenariusz życia każdej z matek? A jednak z tego wszystkiego uczyniła tworzywo zbawienia. Moi drodzy, przynosimy dzisiaj do kościołów kwiaty, zioła, jako owoc tej ziemi, ale jednocześnie jest to przepiękny symbol, symbol tego, że my sami swoim życiem jesteśmy jednym wielkim darem i kwiatem, owocem dobra dla Boga. Niechże ta symbolika dzisiejszego dnia, to uwielbienie i cześć, jakie oddajemy tej żydowskiej dziewczynce, potem matce, dzisiaj orędowniczce i współodkupicielce, będzie dla nas pocieszeniem, że w tej szarzyźnie życia każdy z nas idzie na spotkanie tego, który jest naszym spełnieniem. Wielu poświęcało jej obrazy, wielu również mistrzów słowa zakleło tę swoją miłość do niej samej. Chcielibyśmy dzisiaj zakończyć to nasze maryjne rozważanie litanią Ryszarda Schillera, mało znanego poety, który dzisiaj w uroczystość Wniebowzięcia tak o niej w naszym imieniu pisał. Pani nasza, marzenie nasze w niebo wstąpione, Matko poetów i dziadów przydrożnych, którzy bywali na naszych szlakach i których łzy nie potrafiły rzeźbić naszej duszy, bośmy odporni na dłuto wielkości, a zapominamy się w smakach, zapachach i gestach i zabawnościach naszych. Wyproś nam wreszcie przejrzenie. Matko naszych kiełkujących pragnień, którym tak bardzo dokucza zima, Pani naszych szeptanych pacierzy, co jak skrzek żabi wędrują w niepewność, od wielkości naszej zachowaj nas, Pani, za nieskromności nasze, za zaprzedania nasze, za zapomnienia nasze, za zaplątania nasze, wymódl nam odpuszczenie. Matko opuszczonych sadów, Pani łąk, które będą kosić, Pani pól pełnych bławatów, które kochamy, chociaż przeszkadzają zbożu, Matko zbędnych nam istnień, które w kwiecie i w kłosie żyją, Pani perlistego śmiechu rosy i oczekiwania dmuchawców, naucz nas widzieć to, po czym stąpamy. Orędowniczko nasza, słów naszych mierzby racz wysłuchać, w kołysce wartości swoich nas ukołysz, bośmy dzieciństwa spragnieni i słowa. Daj właściwy żagiel i natchnienie naszym tułaczym snom, bo się rozbijamy o siebie samych w mrokach naszego rozumu i błogosław niepewnym głębiom naszych uśmiechów, które uwalniamy, by powróciły chociaż z gałązką serca. Matko światła zza horyzontów naszych wyobrażeń, płaszczem swoim od trwogi wszelakiej nas osłoń. Słowa nasze z czynami naszymi pojednaj, Synowi swojemu nas poleć, a w rozpaczy naszej przewodź nam gwiazdą Jego krzyża. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Pani. Amen.